Dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam porozmawiać z Wami na taki bardzo ciężki temat, a mianowicie o tym, jak bardzo ciężkie dzieciństwo może wpłynąć na życie i w jaki sposób można skorygować właśnie odgrywającą się nieustannie traumę. Chciałam odwołać się do II wojny światowej, kiedy to w obozach koncentracyjnych przetrzymywani i też uśmiercani byli więźniowie, którzy byli osobami pochodzenia żydowskiego, ale też więźniowie polityczni i inni więźniowie, których państwo niemieckie chciało unicestwić. No i oprócz tego, że były tam osoby dorosłe, były tam też więzione dzieci. I te dzieci też były skazywane na śmierć, też szły do komór gazowych i też tam umierały, były mordowane. <clears throat> Ale nie wszystkie dzieci zostały wymordowane. Bardzo wiele zostało przy życiu. Nie tak łatwo dokonać mordu na ogromną skalę. To trwa. No i dzięki Bogu koniec wojny zakończył ten proces i wiele, wiele dzieci zostało przy życiu. Po właśnie zakończonej wojnie politycy właśnie się zastanawiali, co zrobić z tymi dziećmi, bo rodzice, większość właśnie rodziców tych dzieci już praktycznie zostali zgładzeni. Już ich nie było, tych rodziców. I pozostały tylko dzieci, które też miały wyrok śmierci, ale no, wojna się zakończyła i jeszcze nie zdążyli te dzieci zostać zgładzone. Więc były sierotami, których rodzice zostali zamordowani, a oni właśnie czekali na śmierć. No ale na śmierć się oczywiście nie doczekali, bo wojna się zakończyła. I się zastanawiali politycy, co zrobić z tymi dziećmi. Zdecydowano, że zostaną one przewiezione do Anglii. No i tam w Anglii zostaną przejęte właśnie przez urzędników rodziny, psychologów, którzy te dzieci będą właśnie dobrze traktowali, żeby osłodzić im trochę ten szok, który doznali. Wiktoria, cześć. I co się okazało? Że te dzieci, Niewinne dzieciątka, które czekały na śmierć, bo rodzice zostali zgładzeni za to, że w ogóle byli pochodzenia żydowskiego. I one też były pochodzenia żydowskiego i czekały na śmierć, ale się nie doczekały, bo skończyła się wojna. One były święcie przekonane, że ponieważ tak je świat traktuje, że one muszą zginąć, to to oznacza ni mniej, ni więcej, tylko tyle, że one są tak bardzo złe w swojej istocie, w swojej naturze, że one na tą śmierć zasługują. I te dzieci były głęboko przekonane, że nie wiedzą, co takiego jest w ich naturze złe, ale one są czystym złem. Dlatego trzeba je zgładzić i się na to zgodziły. Dobra, no to jak jestem tak zła, no to zasługuję na śmierć. I ci psycholodzy angielscy podchodzili do tych dzieci właśnie nie tak zalewając te dzieci miłością, bo wtedy to nie zostałoby w ogóle przyjęte przez te dzieci. Tylko tak delikatnie, tak przyjaźnie, tak powoli, tak troszeczkę tylko. Ta miłość była taka dozowana, troszeczkę. I te dzieci, widząc, że są traktowane dobrze, nagle w ich głowach dochodziło do takiego spięcia elektrycznego, <laughs> <clears throat> do takiej dysocjacji poznawczej. O, to i na mnie już nie ciąży wyrok śmierci za to, że żyję. Nie zasługuję, żeby mnie zgładzić tylko dlatego, że w ogóle żyję. To znaczy, że chyba nie jestem aż taka zła, że już na śmierć nie zasługuję. Mało tego, nie tylko będę zamordowana, ale jeszcze w dodatku są osoby, które traktują mnie bardzo życzliwie. I nie to, że ja coś zrobiłam, tylko za to, że jestem w ogóle, za to, że żyję. Te osoby dostrzegły we mnie coś dobrego i dobrze mnie potraktowały. Jak mnie te osoby dobrze potraktowały, to chyba to oznacza, że ja chyba jednak jestem dobra, co? I ten właśnie taki proces przemiany tego wewnętrznego przekonania, że ja jestem tak bardzo zła, nawet nie wiem, o co chodzi, tylko dlatego, że jestem, to zasługuję na śmierć, zostało wyłączone i przekierowane. Osoby ważne w moim otoczeniu, bo to już były opiekunowie, psychologowie, Traktują mnie dobrze. I ja wcale nie muszę nic robić, zasługiwać na dobre traktowanie. To osoby traktują mnie dobrze za to, że w ogóle jestem. To chyba oznacza, że chyba nie jestem tak do końca zła. Skoro nie jestem tak do końca zła, to może jestem osobą, którą da się polubić. A jeżeli inni mnie lubią za to, że w ogóle jestem, no to chyba ja zacznę siebie też lubić. A jeżeli się zacznę lubić, to może zacznę siebie dobrze traktować. Być może to wszystko, co oddawałam innym, kupując sobie trochę czasu na tym świecie, żeby mnie od razu nie zamordowali, tylko trochę czasu mi dali, to ja już tego nie muszę robić. Ja mogę teraz to, co oddawałam wszystko z siebie dla innych, mogę trochę dla siebie uszczknąć. Mogę trochę dla siebie tej miłości dać. Mogę trochę dla siebie tej przyjaźni.